Cześć, witajcie serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy, bo też troszeczkę tam w necie poczytałem. Też Digital Foundry miało ciekawą dyskusję na ten temat, więc postanowiłem, słuchajcie, ja się swoimi przemyśleniami z Wami podzielić, jak zwykle zresztą, nic nowego. O co chodzi? Chodzi o optymalizację gier na obie konsole. I czemu tak jest, że Xbox jest mocniejszym sprzętem, ale te gry na Playaka, zwłaszcza ostatnio Callisto Protocol, Hogwarts Legacy i Atomic Heart śmigają lepiej na PlayStation 5. Jest bardzo fajna rozmowa, to też Wam polecam, Phil Spencer, ten materiał, ten wywiad z Phila Spencerem. No ale nie o tym mowa, mowa teraz o Digital Foundry, który będzie bardzo fajnie mówić, bardzo fajnie będzie tłumaczyć, skąd ta zależność, że tu niby potężniejsza konsola, a jednak sobie z tym nie radzi. W Callisto Protocol rzecz jest dość w sumie oczywista. Pamiętajmy, że przy Callisto Protocol, ja też mówiłem na jednym swoim materiale, około 200 pracowników Sony pomagało przy tworzeniu tej gry. Jest to związane nie dlatego, że zrobili lepszą grę na PlayStation, bo tak chcieli, bo musieli. Nie, po prostu lepiej znali tą konsolę, lepiej znali jej APU i lepiej mogli zoptymalizować tą grę. Też jej poświęcili, widać przy tym więcej czasu. O czym zaraz wrócę do takich słów, wrócę, dlaczego też tak jest. Też tu Alex Battaglia z Digital Foundry na ten temat rzuca swoje światło. Więc to z tym Callisto Protocol jest tak, na dwie babka wróżyła, <clears throat> ale jest to właśnie zależne z tego, że część drużyn deweloperskich, część teamów deweloperskich, które tworzy gry multiplatformowe, a albo się lepiej specjalizuje w architekturze Xboxa i zna Directa, albo lepiej kojarzą i ogarniają architekturę PlayStation 4, a teraz 5, bo to są bardzo podobne architektury. Łatwiej się te gry też robi. W przeszłości więcej tych multiplatform robili na czwórkę, lepiej tworzyło im się na tą czwórkę i też tutaj im się lepiej tworzy, więc po pierwsze, pierwszą rzeczą jest taką znajomość obu sprzętów, bo Digital Foundry mówi, że już nie można rzucać, słuchajcie, winy na poczekajcie, co ja tu włączyłem w ogóle? Chyba nie ten filmik włączyłem, ale zobaczmy.
Pyk. O, właśnie, może do tego filmiku wróćmy, bo to jest dla mnie najważniejszy filmik, na którym się chciałem skupić. To jest trochę tutaj jest filmik Colette Eastwood, ale on tutaj się odnosi bezpośrednio do chłopaków z Digital Foundry, więc dlatego go tutaj umieściłem za moimi plecami. I tak jak oni tutaj, chłopaki z Digital Foundry, mówią, jak to jest, dlaczego to jest. Tłumaczą to tym, że rozmawiam z deweloperami, więc skoro rozmawiam z deweloperami, można wziąć ich jako bardzo wiarygodne źródło. Dlaczego jest ten performance issues? On wynika z tego, że właśnie część znajomości maszyny, nowe urządzenia, trudniej się na tego Xboxa optymalizuje te gry i dlatego, słuchajcie, mamy co mamy. Wspominają, że to się może utrzymać na dłuższą chwilę. Pamiętajcie, zrobiłem taki filmik <clears throat> Xbox niczym PlayStation 3 i właśnie to miałem na myśli to, że ci, którzy lepiej znają, czyli wydawcy Xboxa, wydawcy PC-towi, lepiej będą te gry optymalizować na Xboxa, lepiej to będzie działać, a na Play znowuż zdecydowana większość będzie działać tych gier, oczywiście od Sonego, ale też być może te multiplatformy, bo na razie Digital Foundry mówi, że więcej gier multiplatformowych lepiej działa na piątce i też do tych słów się odnosi Alex Battaglia. Właśnie dlaczego tak jest? Mocniejszy w Callisto Protocol już Wam wytłumaczyłem. Jednak te 200 osób przyczyniło się, że lepiej znali Playaka piątkę, więc lepiej też mogli grę na niego stworzyć. Przy Hogwarts Legacy, dlaczego lepiej gra śmiga na Playaka? Bo, tak jak Alex Battaglia tutaj mówi, zaraz się jego słowa pojawią, ja też je mogę Wam przeczytać. Chodzi o to, że po prostu konsole są bardzo podobne, ale jednak Playakowi wydawca poświęca więcej czasu. Po pierwsze, łatwiej się pisze mu na tą grę, może ją bardziej wyśrubować. Po drugie, ma większe grono odbiorców, więc woli, żeby ta gra lepiej działała na PlayStation i lepiej było, lepiej, żeby wciut, bo to też, słuchajcie, to też nie są jakieś różnice z kosmosu, ale jednak ciut lepiej te gry działają na tej piątce, więc chcą po prostu, tam wiecie, ma być lepiej to wykonane, bo jest większe grono odbiorców, więcej osób w tą grę zagra. Co nie są, słuchajcie, moje słowa, tylko to są słowa tego właśnie pana, którego widzicie za mną. I tutaj cytuję: The truth is that, poczekajcie, od początku może. The truth is the padding on the performance numbers. If a game has wonky performance on the modern console, it was not given proper time. Czyli prawda jest taka, z czego te Z czego to tak zależy ten performance issues, tak? Czyli że ta płynność, to jak gra śmiga na tej konsoli, no ma jakieś zastrzeżenia mają, tak? Dlaczego to gorzej śmiga? I on mówi, że po prostu nie dostała odpowiedniego czasu, no bo pamiętajmy, że te gry teraz tak, wszyscy te wydawcy są genialni, oni mają być na czas i tak zawsze day one patcha, później to patchują, spokojnie naprawimy i naprawiają na słowo honoru, żeby to jakoś było, tak? Więc to jest wszystko niestety tak teraz zrobione, że to ciężko z tym, żeby obie konsole dostały odpowiednią ilość czasu, tym bardziej skoro wydawca wie, że na Playaku mu się gra lepiej sprzeda, to chce, żeby tam lepiej działała. Na Xboxie się gorzej sprzeda, więc poświęca jej mniej czasu i stąd mamy, co mamy. I drugi jakby akapit jego słów jest taki: The PlayStation 5 and Xbox Series X, o, to mamy tutaj, the PlayStation 5 and Xbox Series X are similarly good. The amount of time given to each is obviously not equal. Czyli ten czas nie jest równy. Oni sami to wiedzą, sami to słyszą od deweloperów, że deweloper A, jeżeli zdecydowana większość osób jednak lepiej się pisze na PlayStation 5, to więcej czasu po tej platformie siłą rzeczy poświęcą. Chociaż to brzmi dziwnie, tak? No, ale tak oni tutaj, słuchajcie, to mówią. I ten Xbox po prostu też, no, ma pozycję, jaką ma pozycję. Ta gra musi jakoś działać, ale nie musi działać idealnie. Dużo lepiej się gry konwertuje z PC-ów, z tego względu, że to jest ten sam Direct, więc te gry, mówię, Microsoft na pewno te swoje gry dowiezie i na Xboxie będą świetnie wyglądać. Część gier multiplatformowych też będzie lepiej działać na Xboxie, a część na Playaku. To nie będzie jednoznaczne niestety. I właśnie Digital Foundry mówi, że to może się nawet i do końca tej generacji za Xboxem ciągnąć, mimo że jest potężniejszą konsolą, narzędzia już są. Także to był Colette Eastwood. Wrzuciłem go tylko dlatego, że fajnie się powołał na Digital Foundry, moim zdaniem, więc chociażby tylko dlatego go tutaj wrzuciłem, bo po prostu fajnie się na nich powołał. Możecie też sobie, mówię, wejść Digital Foundry, to jest ten chyba setny i właśnie tam to mniej więcej tłumaczą. Dlaczego jest ten Problem właśnie, dlaczego jest tutaj z tym Xboxem, dlaczego mocniejsza konsola, ale nie jest to tak oczywiste i że to już nie można zwalać winy na narzędzia, a po prostu na to, że łatwiej się grę optymalizuje na piątkę, też wydawca głównie woli więcej czasu poświęcić PlayStation 5, no bo tam wiadomo, więcej się, lepiej się ta gra sprzeda. Jest to dla mnie logiczne, tak samo nie będę tutaj mówił, że dlaczego nie, po prostu tak jest. No i cóż zrobimy? Słuchajcie, nic nie zrobimy, ale też pamiętajcie, że to nie są tak drastyczne zmiany, żebyśmy zaraz mieli płakać, bo dopóki nie oni będą takiego porównania nie zrobili, to tak naprawdę nie wiedzielibyśmy nawet, co tracimy, tak? Więc prawda jest taka, the truth is in the padding of the performance numbers. If game has wonky performance on modern console, it was not given proper time. The PS5 and Xbox Series are similarly good. The amount of time given to each is obviously not equal. Alex Battaglia, Digital Foundry. Pozdrawiam.